Witam Was, kochani, w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jest to czytanie z serii Wybierz grupkę kart i temat tego czytania, na temat tego czytania mogliście zagłosować na zakładce społeczności. I jako pierwsze czytanie z największą ilością Waszych głosów było czytanie na temat sytuacji w miłości w najbliższym czasie, energie główne, i na tym się skupimy w tym czytaniu. Do wyboru macie 4 talie kart, od strony lewej do strony prawej. Talia ciemna, czarna, talia zielona, talia niebieska oraz talia brązowa. Każdy może sobie zatrzymać film, jeśli potrzebujecie więcej czasu do namysłu, a ja przejdę już do odczytu przekazu dla Was po kolei od strony lewej do strony prawej, każda talia z osobna. I zaczynamy, kochani, od talii numer 1. Przekaz dla osób, które wybrały talię numer 1. Kochani, tutaj jest troszkę poplątania, troszkę niezdecydowania. Są pewne sprawy, które wymagają przemyślenia, wymagają analizy. Za bardzo nie jesteście skupieni na uczuciach, tylko na jakichś problemach, które się pojawiają w tej relacji. Myślę, że głównie może chodzić o komunikację. Przekazy między wami nie są konkretnie jasne. Dużo jest energii myślenia, analizowania, pracowania nad problemami, które się pojawiają w tej relacji. Być może jakieś decyzje, jakieś dylematy, które bądź też jakieś kroki, które trzeba by było podjąć w tej relacji, żeby ją naprawić. I to się będzie działo w najbliższym czasie. No tutaj nie jest to przekaz jakiś nie wiadomo jak romantyczny, wylewny w uczuciach, tylko tak jakby była reparacja po prostu spraw, które nie do końca są w normie. Tutaj mogą być jakieś konflikty, jakieś spory, jakieś kłótnie, nierozwiązane problemy lub wy się wahacie w jakichś pewnych kwestiach, bo są sprawy, które wam nie pasują w danej relacji. Jesteście zaplątani, bo z jednej strony może jakieś uczucie, ale z drugiej strony myślicie sobie, tak nie może być. I tutaj będziecie działać, będziecie w końcu, zaczniecie więcej analizować, więcej myśleć, skupić się na sobie chłodniej. Myślę, że odrzucicie uczucia, uczucia pójdą na bok i zaczniecie bardziej skupiać się na rozsądku. Trzeźwe spojrzenie na sytuację. I tak będziecie działać w ten sposób, żeby tutaj pewne sytuacje rozwiązać. Oczywiście może się to łączyć z tym, że na przykład zdecydujecie się odejść, bądź możecie zdecydować o tym, żeby w jakiś sposób nad tą relacją pracować, żeby w końcu coś zmienić, czyli to działanie wychodzi od Was. Najpierw jest przemyślenie, relacja stoi troszkę w miejscu, jest tutaj jakaś blokada, nie idzie to do przodu, w Was jest taka rezygnacja i dylemat, co robić dalej. I tutaj w następnym czasie w tej miłości będą analizy, będą myśli, być może jakieś rozmowy z kimś, dowiadywanie się czegoś, ale głównie widzę Was jako osoby, które będą dużo myślały na temat sytuacji, która jest troszkę, wydaje Wam się, że jest bez wyjścia, ale ta sytuacja wyjście ma i Wy znajdziecie tak jakby sposób na to, żeby z tej sytuacji wyjść.
A więc, drogie jedynki, będziecie pracować nad tym, żeby w miłości, w uczuciach coś ruszyło do przodu, żeby rozwiązać jakieś problemy, żeby rozwiązać sytuacje, które Wam nie pasują, które według Was są nie w porządku i uważacie, że pewne zmiany powinny nadejść i te zmiany nastąpią. Oczywiście nie od razu, bo potrzebujecie tutaj czasu, żeby wszystko sobie doskonale przemyśleć, zdać sobie sprawę z pewnych rzeczy i później będziecie działać tak, żeby z korzyścią dla Was. Czyli dla jednych korzyść będzie taka, żeby na przykład odejść od danej relacji, jeśli nie będzie współpracy z dwóch stron. Dla innych zaś będzie jeszcze być może możliwość pracowania nad relacją. Być może po prostu relacja jest taka rozchwiana, brakuje tutaj jakichś mocnych struktur i nad tym będziecie pracować. Czyli nie dla każdego będzie się kończyło tutaj zakończeniem relacji, bo widzę tutaj potencjał na to, żeby pracować, żeby działać, tak? Teraz jest jakiś kryzys, ale nie jest to kryzys, którego nie da się rozwiązać. Tak to wygląda dla Was, drogie osoby, które wybrały talię numer 1. I przechodzimy do osób, które wybrały talię numer 2. I przekaz dla osób, które wybrały talię numer 2. Drogie dwójki, tutaj jakieś odejścia mogły być od kogoś, od czegoś, no wiadomo, miłość, tak? Czyli jakaś relacja, myślę, że to jest odejście, teraz jest wstrzymanie dla Was w uczuciach, w miłości i ono jeszcze będzie trochę trwało. Wy jesteście poblokowani przez te wszystkie sytuacje, potrzebujecie odpoczynku. Także w miłości nie oczekujcie zbyt wielkich zmian na najbliższy czas, bo teraz jest czas postoju. To jest tak jakby świeże rozstanie, świeże odejście od kogoś, świeże pożegnanie się z kimś. I teraz jest czas na to, żeby tak naprawdę skonfrontować się swoimi lękami, ze swoimi blokadami, żeby jakby uleczyć się po tym, co się stało, po tym odejściu, bo troszkę ono Was dotknęło mimo wszystko, ale jest karta słońca na końcu. O czym ona mówi, że Wy przepracujecie tą sytuację, nadejdą lepsze dni. Ja nie wykluczam tutaj możliwości na miłość, na uczucie. Czy to by chodziło o powrót do kogoś? Jest taka możliwość, ale bardziej widzę potencjał na coś nowego, coś, coś lepszego dla Was, bo tak jakby odejście już jest, więc dwa razy nie wchodzić do tej samej rzeki, jak to się mówi, więc myślę, że otworzycie się bardziej na nowe. Teraz być może też macie taki czas, że ciężko Wam w ogóle myśleć na temat nowej miłości lub ciężko dopuścić do Was myśl, że ta nowa miłość się pojawi, ale jak najbardziej nadejdą lepsze czasy. Musicie po prostu, no ta przerwa jest Wam potrzebna, jest ta stagnacja, są te blokady. To też może być tak, że w jakichś relacjach nastąpiło zatrzymanie. Pojawiły się jakieś blokady zewnętrzne, na przykład utrudnienie poprzez na przykład odległość czy coś takiego.
Gdyby takie kryzysy się pojawiały w jakichś relacjach, to one też zostaną zażegnane i dojdzie tutaj do spotkań, tak? Coś się może tutaj przeciągać między wami, nie możecie się spotkać, bądź relacja nie może się rozwijać, to też widzę potencjał na to, że w końcu się to zmieni, w końcu nadejdą lepsze dni, lepsze czasy, tylko teraz trzeba przejść przez tą nieprzyjemną energię, bo jest to energia takich blokad. Dużo blokad też jest emocjonalnych was samych. Zostaliście zatrzymani przez jakieś czynniki, na które nie macie wpływu, ale wy od razu myślicie, że ta znajomość, ta relacja, czy ta sytuacja w miłości jest już przegraną, że już nie będzie lepiej. A nic bardziej mylnego, bo lepiej będzie. Niezależnie od tego, czy chodzi o sytuację, w której się rozstaliście i po prostu musicie przepracować tę sytuację i otworzyć się na nowe, to się uda. Czy też teraz w jakiejś relacji, w jakiejś znajomości przechodzicie kryzys, zatrzymanie, stagnacja, też pokazuje się, że wszystko będzie ostatecznie dobrze, tylko niestety no są tutaj jakieś czynniki, które was blokują. Jest jakieś zatrzymanie. Mogą to być dosłowne blokady, mogą to być blokady emocjonalne was samych. Uważajcie na to, żeby się nie nastawiać zbyt negatywnie, bo energie są korzystne dla was, czyli musicie przez coś przejść, co nie jest fajne, ale co niczego wam nie zabiera, bo w ostateczności będzie dobrze, drogie dwójki. I tej myśli się trzymajcie. I przechodzimy do osób, które wybrały talię numer 3. Drogie trójki, wasza relacja, czy tam znajomość, sytuacja w miłości jest troszkę wyciszona, jest bardziej skupienie się na sobie, na swoich potrzebach, czego ja oczekuję od danej relacji, czego ja szukam w miłości, jakie ważne wartości w rodzinie są dla mnie cenne. Czyli kochani, tutaj nawet nie musi chodzić o nową miłość, relacje, które już macie, wy chcecie nadać im nowej struktury, nowej formy. Przede wszystkim skupiając się na tym, jakie wartości są dla was najważniejsze, czego wy szukacie w tej miłości. Czy to jest rodzina? I czym dla was jest rodzina? Czy to jest tylko partner? Czy też chcecie dzieci na przykład? To są takie kwestie, które wydają się banalne i oczywiste, ale wy musicie nad nimi dobrze przemyśleć. Musicie dobrze przemyśleć te kwestie i dobrze się nad nimi zastanowić. I tutaj będziecie się głównie na tym skupiali w najbliższym czasie, jeśli chodzi o miłość. Ta miłość tutaj jest, ja tu widzę związki, które już trwają, które już są, nawet wieloletnie związki, którym będzie nadawana nowa forma, bądź te związki, które niekoniecznie w jakiś sposób były tym, czego wy naprawdę chcecie. I teraz będziecie się zastanawiać, czego ja tak naprawdę oczekuję od związku i będziecie nadawać takich mocnych struktur, czego wam brakuje w danej relacji, nad tym będziecie pracować i to będziecie jakby dopracowywać i tym samym umacniać waszą relację. Jeśli chodzi o osoby, które szukają miłości, trzeba się zastanowić, czego wy chcecie, drogie trójki, dlatego że Miotacie się być może, tak naprawdę chcecie miłości, ale tak naprawdę nie wiecie, co się kryje za tą miłością, co to jest dla Was miłość. Czy to jest partner, czy chcecie z tym partnerem tworzyć rodzinę. Wtedy też będziecie przyciągać takie osoby, bo możecie szukać miłości i na przykład myśleć o rodzinie, a spotkacie kogoś, kto tej rodziny nie chce mieć, nie chce mieć dzieci i wtedy pojawia się problem. A więc tutaj, jeśli Wy będziecie mieli jasny obraz tego, czego Wy chcecie, tym łatwiej będzie Wam znaleźć taką osobę, która Wam będzie odpowiadała. Jak najbardziej jest na to szansa, kiedy ustalicie sami, czego Wy oczekujecie w miłości, co jest dla Was ważne, jakie wartości, jak według Was taka relacja powinna wyglądać. Też dużo wizualizacji tego, czego chcecie, to też pomoże w przyciąganiu i macie szansę tutaj wprowadzić to w życie, czyli tak znajdywanie osób, które właśnie będą szukały tego samego co Wy, jeśli chodzi o temat miłości. I jak najbardziej widzę szansę na to, żeby te sprawy miłosne u Was ruszyły, tylko trzeba się określić. I też uwaga na ukrywanie jakichś emocji, ukrywanie tego, czego oczekujecie. Tak jakbyście być może nie do końca chcieli mówić otwarcie o tym, tylko ukrywali to dla siebie. Czyli troszkę udawania by było, czy też ukrywania tego, co powinno zostać powiedziane. To też jest ważne i to też może umacniać Wasze relacje. Niezależnie od tego, czy to są relacje, które już trwają, czy relacje, które dopiero będziecie zaczynać. I przechodzimy do grupki numer 4, talia numer 4. Dla czwórek dość dziwna sytuacja. Coś z przeszłości może się pojawić, być może już budujecie coś, tworzycie jakąś relację z kimś z przeszłości. Tutaj może się zacząć jako przyjaźń. Niektóre osoby, które wybrały czwórkę, głównie będą się skupiać na przyjaźniach, ale tutaj czy też na relacjach z przeszłości, bo to się tutaj pokazuje, czyli relacje z przeszłości, które będą w jakiś sposób, będą próbą odbudowania tychże relacji, ale niekoniecznie ze skutkiem takim, jakim byście chcieli. Więc uważać na osoby z przeszłości, bo tutaj może się wydawać, że osoba naprawdę czegoś chce, że jest konkretna, że wie, czego chce z wami, że chce iść z wami, a później może być nagłe wycofanie się. Może to być z waszej strony, ale może to być ze strony drugiej. I myślę, że to bardziej od strony drugiej wychodzi taka energia. Czyli takie troszkę zamieszanie dla niektórych. Ktoś się pojawia i znika. Jest, robi nadzieję, już wszystko jest fajnie, już wszystko jest dobrze, tworzycie coś i nagle jest cisza, jest pustka. Myślę, że też niektóre relacje czy też znajomości będziecie weryfikować, czy będziecie sprawdzać tak naprawdę, czego ja oczekuję w danych relacjach, czy ta relacja ma jeszcze dla mnie jakąś wartość. Tutaj będziecie stawiali mocno na siebie i swoje wartości w relacjach. Jeśli Wy pewnych wartości nie będziecie znajdywać w jakichś relacjach, to nawet nie musi chodzić o miłość, może chodzić o przyjaźń. Jeśli będzie wydawało Wam się, że to nie jest to, to po prostu będziecie odchodzić od takich relacji. I na takie relacje też uważajcie, które relacje, znajomości, które zaczynają się super, wydaje się fajnie i zaraz jest cisza, zaraz jest wycofanie, izolacja. To niekoniecznie musi chodzić o drugiej osoby. Może być też tak, że po prostu będziecie zaczynali próbować na przykład coś z kimś z przeszłości, okaże się, że to zupełnie nie stoi, będziecie odchodzić. Bo tu tak naprawdę będziecie głęboko, czy też intensywnie myśleć o tym, co dana relacja dla Was znaczy, czy ta relacja w ogóle ma jakąś szansę. I w ten sposób będziecie tutaj działać. Tutaj też pokazują mi się relacje razem, a osobno. Czyli niby razem, a osobno. Niby jest fajnie, niby jest dobrze, ale są rzeczy, które Wam nie odpowiadają, bądź których po prostu w tej relacji brakuje. Czyli może to być takie wycofywanie się z tej relacji raz na 100%, raz na 20%. Tego typu sytuacje widzę dla Was, drogie czwórki. Ale to nie jest nic złego, to nie jest zły przekaz dla Was, ponieważ Wy odnajdziecie swoje szczęście, swoją radość mimo wszystko poprzez takie weryfikacje właśnie takiej znajomości czy też relacji. Dojdziecie w końcu do obfitości, do spełnienia, niczego Wam tu nie brakuje i tak naprawdę posprzątacie troszkę w tych relacjach. I nie będzie to dla Was nic złego, bo w końcu będziecie też przyciągać bardziej osoby, które będą na Waszym poziomie i będą chciały tego, co Wy. To były już wszystkie przekazy w tym czytaniu dla Was, kochani. Mam nadzieję, że każdy coś dla siebie wyciągnie z tego czytania. Mam nadzieję, że to czytanie Wam w jakiś sposób też pomoże. Zachęcam Was do zostawienia reakcji. Życzę Wam wszystkiego wspaniałego. Jeśli czujecie, że przekaz nie był dla Was, zostawiacie go za sobą, nie przyjmujemy nic na siłę i widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.